Dzisiaj krótki spacer do lasu. Miałem powiesić fotopułapkę przy Babrzyzku. Wracam już do auta i taka niespodzianka. Dawno mi na lesie nie było. Cały czas rzepaki. No i mamy zrzucika. Ale ładny widłaczek. Tu nawet coś na szóstaka. Zarysem szóstaka. Kurde, 29 czerwca. Godzina 20:25. Komary tną. Niesamowicie. No ale chociaż jest zrzucik. Dawno nic człowiek nie znalazł. Mówię, cały czas po tych rzepakach, po polach. Dzisiaj miałem właśnie zamiar fotopułapkę powiesić na lesie. No i wracając już do auta. Jaka niespodzianka. Ładny.